They wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me and 40, life's a wreck.
Siemka! W dzisiejszym materiale zobaczycie zasilanie od firmy Squid Industries o nazwie Detonator. Tak prezentuje się samo opakowanie. I przejdźmy do tego, co znajdziemy w środku. Otworzymy. Na pierwszy rzut oka mamy samo zasilanie. Sprawdźmy, czy na dole coś jeszcze znajdziemy. Mamy tutaj kabelek micro USB do ładowania bądź aktualizacji naszego oprogramowania. Cukierki. No i tam zbędna papierologia, czyli instrukcja obsługi. Dobra, włóżmy to z powrotem i odłożymy na bok. I przyjrzymy się temu, co nas najbardziej interesuje, czyli samemu zasilaniu. Mamy tutaj konektor 510, oczywiście pozłacany. Jest on tutaj sprężynowy, bardzo spoko. Przycisk plus i minus oraz fire, port USB, klapkę, pod którą znajdziemy miejsce na jeden akumulator 18650 na adapterze, bądź bez, na 21700. Włożymy go zatem plusem do góry i zamkniemy. I teraz tak, pięcioklikiem go uruchomimy, a właśnie, że nie do końca, bo jak możecie tutaj zauważyć, mamy taki malutki przesuwaczek w sumie off-on. Jest to bardzo fajna opcja, bo nie ma możliwości, żeby zasilanie się włączyło w kieszeni, ponieważ trzeba dość mocno przesunąć ten pstryczek, żeby zaskoczyło. Urządzenie samo się uruchomi. Sam detonator pracuje od 7 do 120 watów. Mamy tutaj oczywiście waty, poziom naładowania akumulatora podany w procentach i w postaci samej ikony. Mamy oporność naszej grzałeczki, podawany woltaż, tryb napięcia, z którego korzystamy. Tutaj mamy w tym przypadku z samego startu tryb normal i oczywiście kantor. I teraz tak, przyciskiem Fire oraz plus nic się nie dzieje. Przyciskiem Fire oraz minus Jeszcze raz, o, blokujemy podawanie napięcia i same przyciski. Bardzo spoko. W taki sam sposób odblokowujemy. I teraz tak. Klikając 3 razy możemy wejść w tryb ustawień. Jak widzicie, pojawiła się tutaj taka mała strzałeczka. Mamy ją przy literze M. I teraz klikamy przycisk Fire i możemy ustawić tryby pamięci. Tryb pamięci 1, 2, 3 i z powrotem standardowo. Tryby pamięci są po to, że w momencie, kiedy sobie ustawicie swoje ustawienia typu waty, jakieś tam wygaszacze ekranu i tak dalej, i tak dalej, powiedzmy, to po prostu tryb pamięci to zapamiętuje i nie musicie tego po prostu za każdym razem ustawiać, gdy zmieniacie parownik. Możecie zapisać pod dany parownik swój tryb i po prostu wczytać go z tego trybu memory. Ponownie klikamy 3 razy i możemy wejść w ustawienia. Mamy tutaj tryb normal, jak był ze startu, tryb soft, czyli przez pierwszą sekundę podaję troszkę niższe napięcie, żeby nie walić, że tak powiem, na maksa ile się da na sam start grzałki, tylko żeby delikatnie ją rozgrzeć. Mamy też tryb hard, czyli tutaj przez pierwszą sekundę powiedzmy mamy ustawione 50 watów, a on nam przez sekundę poda tych watów 60. Bardzo fajny tryb dla mocnych grzałeczek, pomaga to w ruszeniu grzałki, jeśli chodzi o sam start jej na początku. I mamy tryb user, czyli możemy ustawić sobie waty podawane przez każdą sekundę. A co ciekawe, wyjdziemy sobie najpierw z tego. Możemy dać testa, możemy dać reseta, ja to zresetuję. I co ciekawe, jak możecie zauważyć, jest to z jednej strony fajne, a z drugiej strony trochę uciążliwe, że nie możemy ustawić watów, które są podawane na sekundę, jeśli chodzi o samą krzywą, czyli musimy dać sobie powiedzmy 120 watów. To ja mówię tak przykładowo, nie? Maksymalną moc, którą możemy, 120 watów. I teraz trzy klikiem, raz, dwa, trzy. Wejdziemy sobie jeszcze raz w ten tryb krzywej i dopiero teraz możecie sobie ustawiać przez daną sekundę, jakie napięcie może podawać. Czyli powiedzmy, pierwsza sekunda to jest 100, żeby rozgrzeć grzałkę. Kolejna nadal 100 i powiedzmy w trzeciej sekundzie 75 watów, żeby podtrzymać tą temperaturę i nie zużywać tyle mocy z naszego ogniwa. Zresetujemy to sobie i wyjdziemy. I teraz tak, możemy ponownie kliknąć 3 razy. Raz, dwa, trzy. I na samym końcu mamy, jak zobaczycie, zaznaczonego teraz kantala. Klikając na niego możemy zmienić na kontrolę temperatury pod stal, pod nikiel, tytan i ręcznie ustawić kontrolę temperatury, tak zwany TCR. Ja zostanę przy kantalu. Co ciekawe, pięcioklikiem, nie jak w każdym urządzeniu to działa, Blokujemy nasze urządzenie. Czyli do samego wyłączenia służy właśnie ten przesuwaczek. Urządzenie teraz jest zablokowane i w żaden sposób nie da się kompletnie nic zrobić. Możecie też wyłączyć urządzenie, możecie właśnie zablokować go pięcioklikiem, co kto woli. Wiadomo, że gdy będzie odpalone i zablokowane, szybciej się po prostu włączy. Dla każdego coś dobrego. Pięcioklikiem go ponownie odblokowujemy. I teraz tak. Klikając 4 razy, raz, 2, 3, 4, możemy wejść w tryb kolorów. Tryb kolorów LED wygląda właśnie na takiej zasadzie, że jeśli możecie zauważyć, tutaj mamy taki biały paseczek. Są to diody LED, na pierwszy rzut oka bardzo mało widoczne, ale możemy zmienić sobie kolor tych LEDów. Możemy je włączyć lub wyłączyć. Ustawić kolor czerwony, niebieski, zielony i biały. Powiedzmy, że damy czerwony. I ponownie raz, 2, 3, 4. Możemy ustawić, że tak powiem, tryb oddechu, czyli jeśli nasze urządzenie jest włączone i przez jakiś czas go nie używamy, zaczyna po prostu świecić sobie dioda LED, która jest tutaj na górze. I możemy ustawić czas, przez który będzie się świecić, czyli 10 minut, 30 bądź 60. Zostańmy przy 10 i raz, 2, 3. Stawmy sobie na tryb pamięci 1 i zapiszmy te ustawienia, które teraz są. Przykładowo, tak? I teraz jedynie co musicie zrobić, to tak, żeby zobaczyć, jak działają te LEDy, albo odczekać kilka chwil, ale nie oszukujmy się, nie będziemy przez minutę stać i czekać, aż to się załączy. Więc po prostu wkręcimy sobie sam parownik. Mam tutaj Klina Mini 2. A propos, ostatnio pojawił się na kanale recenzja tego parownika, jak i sam montaż grzałki. Możecie sprawdzić. I teraz jak widzicie, no już powiedzmy te 7,5 W. Trzymając przycisk Fire, dioda LED się po prostu odpala. Nie jest to nie wiadomo jak mocne podświetlenie, ale dodaje trochę designu, jaki jest przyjemny dla oka. Tak prezentował się detonator od Squid Industries. Bardzo fajne zasilanie, mega dobrze wykonane, a co najważniejsze, na jeden wymienny akumulator 21700, więc to też jest zaleta. Przycisk Fire dość dziwaczny, ale bardzo fajnie wykonany. Przyjemny klik. I to by było na tyle w tym materiale. Lajkujcie, komentujcie i udostępniajcie. Byłbym też wdzięczny, gdybyście zostawili subskrypcję. A my widzimy się w kolejnych filmach. Siema!